Grandklub Meander Online wita ponownie. Przed Wami Pani Aroma
I pan Rodriguez.
Dzisiaj znów udajemy się w egzotyczną podróż. Posłuchamy chińskiej opowieści o żółtym bocianie. Starzy ludzie opowiadają, że w pewnym chińskim mieście mieszkał kiedyś bardzo biedny student imieniem Mio. Studiował malarstwo i podobno był niezwykle zdolny. Był on jednak tak biedny, że nie miał nawet na czarkę herbaty i na pewno umarłby z głodu, gdyby nie pewien właściciel herbaciarni, który się nim zaopiekował. Tknięty litością dawał mu codziennie miseczkę ryżu i czarkę herbaty. Wiedział jednak, że nigdy nie otrzyma zapłaty i nigdy też na nią nie liczył. Pewnego razu Mio pojawił się w herbaciarni i rzekł: Wyjeżdżam z miasta. Nie mam pieniędzy, aby zapłacić ci za wszystko, co u ciebie zjadłem i wypiłem. Nie chcę jednak, żebyś o mnie źle myślał. I nie chcę być niewdzięczny. Popatrz więc. Wyjął z kieszeni kawałek żółtej kredy i narysował na ścianie bociana. Bocian był cały żółty i wyglądał jak żywy. Ten bocian przyniesie ci tysiąckrotnie więcej pieniędzy niż wynosi mój dług, powiedział Mio. Właściciel herbaciarni uśmiechnął się, słuchając słów studenta. Sądził, że nie jest on chyba przy zdrowych zmysłach. Za każdym razem, kontynuował Mio, gdy zbierze się w herbaciarni kilku ludzi i po trzykroć klasną w ręce, zejdzie on ze ściany i będzie dla nich tańczył. Twojej herbaciarni przyniesie sławę, a tobie pieniądze. Ale pamiętaj, nigdy nie zmuszaj go, żeby tańczył dla jednego człowieka. Jeśli tak się stanie, będzie to ostatni taniec bociana. A teraz żegnaj. Dziękuję za wszystko. I pamiętaj, co ci powiedziałem.
Po tych słowach student odszedł w nieznane, zostawiając zdumionego i zaintrygowanego gospodarza. Przy najbliższej okazji, gdy w herbaciarni zebrało się sporo ludzi, postanowił sprawdzić to, o czym mówił Mio. Nie uprzedzając nikogo, poprosił gości, aby trzykrotnie klasnęli w ręce. Jakież było zdziwienie, gdy bocian natychmiast zeszedł ze ściany na podłogę i zaczął tańczyć przeróżne tańce. Do tego robił to bardzo żywo i wesoło, strojąc zabawne miny. Goście byli zachwyceni. Wykrzykiwali zdumieni, zadowoleni, klaskali do rytmu, śpiewali piosenki, a bocian tańczył i tańczył. Od tego dnia, za każdym razem, gdy w herbaciarni zebrało się dużo gości, właściciel klaskał trzykrotnie, a ilość przybywających do herbaciarni zwiększała się z każdym dniem i właściciel zaczął się bogacić bardzo szybko. Ludzie zjeżdżali się tłumnie z najdalszych okolic, żeby zobaczyć tańczącego żółtego bociana. Pewnego razu herbaciarnię odwiedził wysoki urzędnik cesarski, zwabiony niezwykłymi opowieściami o tańczącym ptaku. Widząc jednak, że w herbaciarni siedzą chłopi i rzemieślnicy, kazał służbie wypędzić ich wszystkich, bo uznał ich za niegodne siebie towarzystwo. Służący za pomocą pałek szybko to uczynili. Wtedy to urzędnik wyłożył na stół mnóstwo pieniędzy i zażyczył sobie zobaczyć tańczącego bociana. Właściciel, nie myśląc o konsekwencjach, przed którymi przestrzegał go Mio, trzykrotnie klasnął dłonie. Bocian niechętnie zszedł ze ściany. Wyglądał przy tym, jakby był chory. Przetańczył tylko jeden taniec i prezentował się przy tym bardzo smutno. Potem wrócił na ścianę i już się nie poruszył. Nie pomogło klaskanie i zachęty. Nikt na to nie mógł nic poradzić.
Wieczorem ktoś mocno zastukał do drzwi herbaciarni. Właściciel poszedł otworzyć i ujrzał tam studenta Mio, który bez słowa wyciągnął z kieszeni fujarkę, zagrał, odwrócił się i odszedł, nie oglądając się za siebie. A bocian zeskoczył ze ściany, zatrzepotał skrzydłami i podreptał w ślad za nim. Od tamtej pory nikt nie widział ani studenta Mio, ani tańczącego żółtego bociana. Starzy ludzie powiadają, że jeśli pojawi się coś szczególnego, jakiś talent czy osobliwość, to powinno one służyć wszystkim. Im więcej ludzi z tego skorzysta, tym większe będzie miało to znaczenie. Jeśli zaś zawładnie tym tylko jeden człowiek, to nie jest ważne, czy ona istnieje, czy nie. Dla ludzi znika.
Dziękujemy Wam bardzo za wysłuchanie naszej opowieści. Mam nadzieję, że podobała Wam się ta historia o żółtym bocianie. Dziękujemy bardzo i do zobaczenia.
Do zobaczenia, ahoj!